Szanowni Państwo, wybory samorządowe dwa tysiące czternastego roku są już za nami. Wiadomo, że Ruch Autonomii Śląska w wyborach do Sejmiku Województwa Śląskiego uzyskał cztery mandaty. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego wyniku, pragnę w imieniu naszego stowarzyszenia serdecznie podziękować. Cztery mandaty to o jeden więcej niż w dwa tysiące dziesiątym roku. To wynik niezły, ale na pewno nie na miarę naszych oczekiwań. To sygnał, że przez kolejne cztery lata musimy pracować bardzo ciężko, by skutecznie rywalizować z partiami ogólnopolskimi. Czy jednak według tych samych reguł, tak niekorzystnych dla ugrupowań lokalnych i regionalnych? Pora, by jasno domagać się zmiany dotychczasowych zasad przeprowadzania wyborów samorządowych. Tak, by były one samorządowymi nie tylko z nazwy. Twarzami ostatniej kampanii byli nie lokalni czy regionalni działacze, ale pani premier Kopacz czy pan prezes Jarosław Kaczyński. Można tego uniknąć. Wystarczy wybory samorządowe przeprowadzać w różnych województwach, w różnych terminach. Nie będzie wtedy wystąpień w ogólnopolskiej telewizji i darmowego czasu na antenie T V P. Nie będzie ujednoliconych numerów list dla wybranych, które mają taki wpływ na ostateczny wynik głosowania. To jest moment, w którym ugrupowania lokalne i regionalne powinny wspólnie podnieść ten postulat, by wybory samorządowe przestały być tak naprawdę repliką wyborów parlamentarnych.